Czy wiesz, że istnieją nisze pułapki? Wyglądają świetnie na każdym narzędziu, nawet na najnowszym Keep Scoucie, pali się na zielono, ale kiedy w nią wdepniesz, to jakbyś wdepnął na minę. Wybuchnie, a ty stracisz tysiące złotych, może tysiące dolarów, nie mówiąc o twoich nerwach i twoim czasie. Jakimi parametrami kierować się, żeby takich niszy uniknąć? Oraz jeśli chcesz zobaczyć dwie z takich niszy, to za chwilę Ci je pokażę i dokładnie wytłumaczę Ci, co zrobić, żebyś nigdy na taką minę nie natrafił. Ale zanim to zrobię, to mam dla Ciebie bardzo, bardzo ważne ogłoszenie. Jeśli chcesz spotkać się ze mną na Zoomie, na takim webinarze, to już w maju będę takie spotkanie organizował, będę opowiadał tam o moim programie K D P Elite. Jest to program, w którym pracuje się osobiście ze mną, w którym skaluję biznesy K D P, w którym pomagam przejść z low do medium i potem do high content, ale równo, albo równocześnie zacząć ten biznes, jeśli jeszcze nie wiesz, o co chodzi w Amazon K D P, ale od razu, że tak powiem, z grubej rury na poziomie Pro. W końcu maja kończy się nabór, dlatego że mamy już prawie zapełnioną klasę, więc będzie to z końcem maja ostatnia szansa, żeby pracować ze mną osobiście. Jeśli chcesz na taki darmowy webinar się zapisać, on będzie na Zoomie, więc dostaniesz po prostu link, możesz wejść, poznać mnie, zadać mi jakiekolwiek pytanie chcesz, to możesz skomentować pod tym wideo, a ja wyślę Ci taki link tak szybko, jak ustalimy termin. Koniec ogłoszeń. Teraz przechodzimy już do pierwszego kryterium. Pierwsze kryterium jest bardzo proste. Za mała marża, czyli nisza, która ma marżę, nie wiem, cena pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, nawet siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, to są nisze pułapki. Dlaczego? Dlatego, że bardzo, bardzo trudno z takich niszy zarobić dobre pieniądze. Musisz mieć ogromną ilość sprzedaży, to jest po pierwsze, a po drugie, pomyśl sobie o reklamach, że po dwóch lub trzech kliknięciach jesteś już całkowicie e, nieprofitowy i są, jest to pierwsze kryterium niszy pułapki, a wiem to stąd, że zgłaszają się do mnie autorzy, którzy mają bestsellery, łatkę bestsellera w takich właśnie niszach, handwriting, e, paper czy inne tego typu sprawy, ale potem patrzysz, a tam cena pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i on mówi, że ja mam pomóc prowadzić reklamę, ale jak ja mam mu pomóc prowadzić reklamę, skoro po dwóch kliknięciach on nie jest już profitowy. Także to naprawdę jest pierwsze, czym ja się sugeruję, żeby unikać takich nisz z taką małą marżą. Teraz po drugie, to jest nisza, w której ruch stworzony jest przez jakąś jedną konkretną książkę, nie z Amazona K D P, przez jednego konkretnego autora. I takich przykładów nisz, które powstały na przestrzeni lat, jest wiele. Ja wymienię tylko dwa, które już oczywiście nie istnieją, bo wszyscy zostali poblokowani z czasem. Pierwszy to jest na przykład, nie wiem, niektórzy z Was może pamiętają, dajcie znać w komentarzu, siedemdziesiąt pięć Hard albo Better Everyday Journal. Nie wiem, czy wiecie, ale jak wpiszecie coś takiego, to już tych innych książek nie znajdziecie, bo osoby, które były pierwsze w tych niszach, które są znane ze stworzenia e, tych, e, tych rodzajów journali, po prostu udało im się zastrzec i wykosić wszystkich innych. Więc zastanów się zawsze, czy ten ruch jest stworzony w sposób jakby organiczny, czy przez jedną konkretną książkę, bo jeśli tak jest, to jest to tylko kwestia czasu, aż ten autor to zastrzeże. Jeśli to brzmi zbyt specyficznie, też spójrz, czy w tych głównych keywordach nie ma keywordu z, z, ze słowem book na końcu, bo to oznacza, że osoba szuka konkretnej książki pod tym tytułem, a nie wpisuje konkretny problem. Więc to jest to drugie kryterium, którym się kieruję, że nie wchodzę w takie nisze, które zostały stworzone przez jedną osobę, przez jednego autora i one są związane z popularnością jednej książki. Trzy to e, takie kryterium, że pierwsza strona jest po prostu za dobra. Jest tam tak wielu świetnych self-publisherów, aż oczy bolą od jakości dobrych okładek, że jeśli nie jesteś totalnym pro, nie wiesz, w jaki sposób zrobić U S P na wysokim poziomie, czyli co specyficznego, nowego możesz zaproponować i U V P, czyli Unique Value Proposition, w jaki sposób możesz podnieść wartość tej książki, żeby konkurować z tymi pozycjami, no to kiedy są naprawdę świetne, świetne, świetne okładki, to od razu widać, że ta nisza jest zdominowana przez profesjonalistów i nawet jeśli dobrze wygląda na KeepScoucie, to, to jeśli nie jesteś zawodowcem, to ja cię zniechęcam, żebyś w taką niszę nie wchodził, bo te osoby mają nie dość, że zdolności, to jeszcze mają pieniądze, żeby długo, długo trwać i kosić wszystkich nowych graczy. I w końcu czwarta cecha to jest bardzo podobna do trzeciej. Bardzo często się tak składa, a mianowicie, że jest to nisza, która na dzisiaj dla ciebie jest za droga, że nie stać cię na reklamy w tej niszy. Spójrz zawsze na swój budżet reklamowy, ile jesteś w stanie wydawać. Jeśli się, jeśli jesteś w stanie wydawać na przykład dwieście dolarów miesięcznie na reklamy, a atakujesz niszę, w której topowe książki zarabiają dziesięć tysięcy dolarów miesięcznie, to jest oczywiste, że w takiej niszy nigdy tego nie zdominujesz. Dlaczego? Ponieważ, uwaga, i to jest zasada, że topowi gracze w danych niszach, oni wydają między czterdzieści a sześćdziesiąt procent z powrotem na reklamy, żeby utrzymać swój status zwycięzcy. Więc żeby się tam wbić w top trzy, to przez dwa do trzy miesiące, najlepiej trzy miesiące trzeba mieć budżet w wysokości pięćdziesiąt procent tego, czego spodziewasz się zarabiać miesięcznie w danej niszy. I to też za chwilkę Ci pokażę, dokładnie udowodnię na ekranie. No to przejdźmy teraz na ekran mojego komputera. Zobaczmy e, dwie takie e, nisze. Jesteśmy w pierwszej, bardzo często wybieranej przez self-publisherów, którzy szczególnie uwielbiają kolorowanki. No spójrzmy, tak, wpisujemy sobie Coloring Book for Toddlers, zawężamy sobie do wieku jeden trzy, klikamy Keep Scout i Keep Scout pięknie pali się nam na zielono, super, wspaniale. Cudownie, wchodzę w tą niszę. No tak, ale patrzysz sobie na cenę i masz sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, sześć dziewięćdziesiąt siedem, siedem, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i oczywiście też te nisze zarabiają, bo przecież tu jest B S R trzy tysiące, tu jest B S R dwieście sześćdziesiąt osiem i tak sobie skanujesz dalej i patrzysz, na co ty sobie możesz pozwolić. No i teraz, no i teraz co? Wchodzisz w tą niszę czy nie? Oczywiście, że w tą niszę nie wchodzisz. Dlaczego? Bo jest za mała marża. No i tutaj równocześnie w tej niszy możesz widzieć też powód e, trzeci, a mianowicie, że jest to nisza zbyt dobra. E, dlatego, że w tej niszy zobacz, jakie tu są dobre okładki. Tutaj ilość reviewsów. Te książki wszystkie pospijają całe rezultaty, dla ciebie zostaną tutaj ochłapy, dosłownie. Także, e, także to jest przykład niszy pułapki, która może pięknie wyglądać w Keep Scoucie, a niekoniecznie tak będzie w rzeczywistości dla ciebie. Super, ok, przejdźmy sobie do drugiej. Wpisz, wpisaliśmy sobie tutaj Money Skills for Teens Workbook. E, nisza teensów jest niezwykle popularna. Problem polega na tym z tą niszą, że przez to, że jest popularna, to możecie zobaczyć, jaka jest niesamowita jakość okładek. Tutaj nie ma okładek żadnych słabych. Tutaj nie mówimy o, o tym, że, że możesz sobie na kolanie zrobić książkę albo dopiero zaczynasz sobie z Canvą i wpisujesz sobie Keep Scout, patrzysz pięknie, och, profitable, no to ja wchodzę w tą, widzisz, no pali się na zielono, pokazuje, że jest dobra nisza, ale się wkopiesz, jak w nią wejdziesz, tak jak wiele osób musiałem z tej niszy ratować.
Którzy mają tutaj swoje książki. Musieliśmy bardzo ciężko pracować, żeby odkroili swój kawałek jakby tortu, tak? No właśnie, bo to, czego tutaj nie wiemy w takich niszach, często nam się tutaj na przykład sto sześćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, ale on zarabia. Ale nie wiesz, ile traci na reklamy, żeby pozostać w takiej niszy, bo jego A C O S jest niezwykle wysoki. Dlaczego jest wysoki? Bo musi konkurować z innymi niesamowicie dobrymi okładkami. Więc gdyby zrobił taką okładkę albo taką w innej niszy, to byłby tam King of the Hill, ale w tej niszy niestety nie za dobrze to wygląda, tak? No i teraz, teraz przejdziemy sobie, że, e, do jeszcze e, jednej strony. To jest strona, gdzie sprzedawane są biznesy K D P. Jeden z nich, e, Flipa. Ja osobiście asystowałem teraz asyst dokładnie już w siedmiu, bo w tej chwili jestem w trakcie asysty sprzedaży i kupna jednego z tych dokładnie tu mm, biznesów, które tutaj widać, ale nie po to to pokazuję. Pokazuję to po to, że tutaj widać, ile te osoby, na przykład wejdźmy sobie w ten listing, ile te osoby faktycznie inwestują w reklamy. Zobacz. Profit margin jaki? sześćdziesiąt sześć procent. Czyli pomyśl, że z konta, które tyle zarabia, ile trzeba reinwestować w reklamę, żeby to konto zarabiało, tak? I jeśli chcesz, wyobraź sobie, że trafiasz na, na takiego konkurenta, a takich jest ludzi bardzo, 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 bardzo dużo. Nie wiem, ten filmik to chyba będzie niezły wake-up call dla wielu osób, które dziwią się, czemu nie zarabiają na Amazon K D P, tak? I tutaj wejdźmy. Kolejne konto ktoś sprzedaje. Profit margin pięćdziesiąt osiem, czyli niemal połowa idzie na reklamy. A dalej wcale nie jest lepiej. Tylko pierwsze trzy sobie sprawdzimy. Przejdźmy sobie do góry. Jaki jest trzeci? Raz, dwa. No weźmy sobie ten, entertainment, tak? Trzy. Hop. Profit margin siedemdziesiąt procent. No tutaj naprawdę jest niesamowicie. To już jest niezły wyczyn. Tylko trzydzieści procent reinwestować w reklamy. No ale czasem widzimy, że jest tam czterdzieści pięć procent, trzydzieści procent, pięćdziesiąt procent i naprawdę ta średnia to jest między czterdzieści a sześćdziesiąt procent reinwestowania w ten biznes. E, I tak to po prostu będzie wyglądać w przypadku, kiedy ty zdominujesz jakąś niszę. Na szczęście masz z tego pieniądze, bo przecież zarabiasz, Ale przez pierwsze dwa miesiące powstaje dziura, bo wiesz, że Amazon wypłaca ci po sześćdziesięciu dniach. Więc jest to niezwykle ważne kryterium, żeby wybrać niszę, w której stać cię na to, żeby konkurować z topowymi graczami w niej. Dlatego lepiej czasem wybrać sobie mniejszą niszę, jakąś mikroniszę, ale wiesz, że jest, że pewnie będą tam trochę gorsze książki, ale może będziesz zarabiać dwieście dolarów, może będziesz zarabiać trzysta dolarów na takiej książce, może tylko sto dolarów ci wyjdzie, tak? Bo z tego drugie sto ci pójdzie w reklamy. No dobrze, ale będziesz mieć sto zysku, żebyś mógł znaleźć inną podobną niszę, niż atakować e, niszę na pięć do dziesięciu tysięcy dolarów, a potem niestety okazuje się, że ty możesz sobie pozwolić na budżet w wysokości dwustu dolarów i nie wiesz, co się dzieje, że ciągle musisz dokładać do interesu. To właśnie dlatego. Więc, yy, więc zachęcam Cię, żebyś kierował się tymi czterema kryteriami. Takich nisz moglibyśmy tutaj sobie pokazać wiele, wiele, ale ten film nie chcę, żeby był zbyt długi, więc jeszcze raz przypominam, możesz skomentować, jeśli chcesz ze mną spotkać się na Zoomie, w którym opowiem Ci o programie K D P Elite, ale również, i o tym zapomniałem dodać, pokażę Ci kilka z książek, które faktycznie opublikowałem. Będę dość transparentny tutaj. Będziesz mógł zadać mi, będziesz mogła zadać mi pytanie na żywo. Ja się cieszę, że będę mógł Ciebie poznać również. Także bardzo Ci dziękuję za ten film, serdecznie pozdrawiam.